Otwierając nową dostawę, nie mógłbym wspomnieć również o spodniach dla pań. Jak dobrze wiecie, mamy dział specjalnie przygotowany dla kobiet. Od kasków, po odpowiednie rozmiary kasków, po kurtki, spodnie, rękawice i buty. I chciałbym się zatrzymać na spodniach. Bardzo często kupują panie spodnie jeansowe, ale nie wszystkie pasują, nie wszystkie są na tyle elastyczne. W tamtym roku już wprowadziliśmy Shimy Cruise, czyli leginsy tak zwane. Dla kobiet, które cenią sobie wygodę, cenią sobie wentylację, ale co najważniejsze, są, są bezpieczne. No i tutaj mamy nowość, spodnie Ozon Chica Lady. Już pokazuję na szybko. I jesteśmy. Zobaczcie, tak to wygląda. Bardzo fajnie zrobione są te spodnie z dodatkowymi materiałami elastycznymi, protektory kolan, z wysokim stanem, z rozporkiem z przodu, zameczkiem, więc są naprawdę świetnym alternatywą.